Cześć, witajcie, z tej strony Kuba. Jesteśmy po kolejnej gali Monday Night Raw w drodze przede wszystkim do wielu gal, ale najważniejszą z nich jest oczywiście SummerSlam. W tym roku debiutuje podwójna gala, czyli weekend, sobota, niedziela. Format WrestleMania obiera największa wrestlingowa impreza lata. No i pytanie, czy to wypali? Myślę, że nie, ponieważ ta karta walk póki co ma tylko jeden mecz. Main Event Cena kontra Rhodes o Undisputed WWE Championship, czyli wielki rewanż main event WrestleMania, aczkolwiek nic na to nie wskazuje, aby w ogóle SummerSlam w tym roku było jakieś wybitne, ciekawe i aby na pewno, nie wiem, no takie nazwiska jak chociażby CM Punk czy The Rock, co jest jakimś kosmosem, dostałyby walki na tej gali, żeby wypełnić cały MetLife Stadium, czyli no ogromny, ponad 80-tysięczny stadion w New Jersey, w Nowym Jorku, gdzie dwukrotnie także w przeszłości gościła WrestleMania i aby wypełnić ten stadion po brzegi jednego i drugiego dnia. To jest zadanie praktycznie godne WrestleMania. WWE porwało się na naprawdę głęboką wodę. No i co z tego wyjdzie, zobaczymy. W ostatnich latach przecież, dodam tylko tak na wstępie, że nawet jednodniowe SummerSlam WWE miało problem zapełnić. Nawet kiedy w karcie był Brock Lesnar i nawet wtedy, kiedy kolejny raz walczył z Romanem Reignsem. No zobaczymy, zobaczymy, nie wiem, ja akurat jestem bardzo sceptyczny co do tej gali. W ostatnim czasie WWE faktycznie notuje bardzo srogie reakcje fanów i mimo wszystko opiera się to na wielu rzeczach. Jedną z tych rzeczy także jest zbyt dużo gal. Słuchajcie, za 4 dni mamy kolejną galę Pay-per-view, Premium Live Event. Mowa oczywiście o Evolution. No przepraszam, za 5 dni, czyli druga w historii tylko i wyłącznie zarezerwowana dla kobiet gala właśnie WWE. No i mimo wszystko dzień wcześniej mamy Saturday Night's Main Event i kolejny raz Saturday Night's Main Event. Ja mam wrażenie, że te gale są dosłownie co chwilę. Mieliśmy galę w grudniu, potem w styczniu, później w maju po WrestleManii, no i teraz dopiero w lipcu, czyli znowu miało być raz na kwartał, wydaje mi się, że jest to po prostu zdecydowanie częściej. Cena z Truthem przed chwilą na tym czymś walczyli, a teraz mimo wszystko już Goldberg będzie podejmował kolejną próbę dodania do swojej listy osiągnięć World Heavyweight Championship, które należy do Gunthera. No nic, panie i panowie, zobaczymy, jak to się potoczy. Mimo wszystko za dużo tego, naprawdę zdecydowanie za dużo tego. Chyba słyszałem, że koncert Beyoncé ma być Chyba nawet bardzo blisko areny, tak mi się wydaje, tak mi się obiło uszy. Dodatkowo z All In, które jest organizowane przez Federację Tony'ego Khana, będzie chyba także 12, więc w ten sam dzień co Saturday Night's Main Event, no i w dodatku w Teksasie, co zdecydowanie odciągnie mnóstwo osób od, no nie oszukujmy się, ostatniej pożegnalnej, emerytalnej walki Goldberga w jego karierze. Jakby nie było, zobaczymy, co się wydarzy, ale fakt faktem, troszeczkę jest ten grafik napięty i ciągle te Saturday Night's Main Event. Odpuszczamy sobie temat. Galę otworzyła frakcja Paula Heymana, Seth Rollins w nowym designie, walizką Money in the Bank i wciąż w niej jest zawarty kontrakt na walkę o tytuł w dowolnym czasie, o dowolnej porze. Główny tytuł, pytanie, na którym pasie wykorzysta Seth Rollins i kiedy, czy po tym, jak już John Cena odejdzie, czy być może w ostatniej walce Johna Ceny, czy być może na Saturday Night's Main Event po tym, jak Goldberg pokona Gunthera. Nie no, czy tak Austriak by się szybko dał? O tym jeszcze sobie porozmawiamy, ale wszystko jest możliwe, taki scenariusz także, że to właśnie Seth Rollins jednak odbierze Goldbergowi ten tytuł. No, na taki booking naprawdę fani nie byliby absolutnie skłonni nawet dyskutować o czymś takim, prawda? Fani chyba by już rozjechali Triple H'a w internecie emocjonalnie, gdyby jednak okazało się, że podjął on decyzję o tym, że to jednak Goldberg w uczciwy sposób pokona na Saturday Night's Main Event w ostatniej swojej walce Gunthera. To nie wchodzi w ogóle w grę. Gunther, aby podbić delikatnie swoją pozycję i tak bardzo mocno ucierpianą przez ostatni przecież mecz na WrestleMania, kiedy odklepał w taki mało przekonujący sposób, tak teraz wygrana nad Goldbergiem zdecydowanie by mu chociaż odrobinę pomogła. No ale mimo wszystko czwórka w ringu zawodników, no tak, trójka razem z Paulem Heymanem, Reed, Breakker oraz Seth Rollins, jest także walizka. No i panie i panowie, ten segment był poprawny, otworzył galę, miał on oczywiście na celu wypromowanie dwóch walk na dzisiejsze Raw i zapowiedzenie ich, czyli Sami Zayn kontra Jey Uso. Co ja też mówię, Samim Zaynem oraz Jeyem Usom. Doszło do walki Sami Zayn kontra Bron Breakker, a nieco później pan od Tsunami, czyli oczywiście Big Bronson Reed versus Jey Uso. No i tak to właśnie wyglądało. To był taki dosyć mocno poprawny, na spokojnie segment, który rozpoczął nam galę komercyjny. No i mimo wszystko to, co się stało później, no to już będzie omawiane zaraz. Pierwsza walka. Kairi Sane pokonała Roxanę Perez po starciu, kiedy oczywiście Zła moc rzuciła się na dobrą moc. Przybiegła, panie i panowie, właśnie Kairi Sane na pomoc Asuka i oczyściła ring. Panie i panowie, Kabuki Warriors wróciły. Czy to przełoży się na wydarzenia, które czekają nas oczywiście na Saturday, a przepraszam, na gali Evolution w Atlancie? Evolution 2, zobaczymy. No mimo wszystko Kabuki Warriors, pamiętam, jak miały swoje fajne momenty. Przecież w momencie, w którym TLC match tworzyły, prawda, w walce wieczoru w roku 2018 o tytuły, bo od 18, bo później jeszcze było w 19, o kurczę, teraz już nie pamiętam, o tytuły tag teamowe, no tak dywizja kobieca naprawdę stała bardzo, bardzo wysoko. No ale zobaczymy, co okaże się właśnie na Evolution. Karta walk jest jaka jest. Ja bardzo się cieszę, ponieważ zdecydowanie karta walk mogłaby być lepsza, no ale jednak pytanie brzmi, co się wydarzy, no po 8, 7 latach, październik 18, lipiec 25. Tutaj w walce oczywiście o tytuły mistrzowskie Tag Team mają szansę Kabuki Warriors odzyskać tytuły, nawiązując do historii. Czy to się wydarzy? Pewnie tak. Co do oczywiście dywizji kobiecej, Hall of Famerka, dalej nie umiem strawić, z jakiej beczki ona w Hall of Fame się znalazła. Donalda Trumpa jeszcze okej, rozumiem, prawda, skrzydło celebrytów, ale naprawdę Nikki Bella ogłosiła, że na Evolution w Battle Royale o miano pretendenta do któregoś z pasów, które zwyciężczyni sobie wybierze, właśnie Nikki Bella się na tej gali pojawi. No wtedy w main evencie z Rondą Rousey <clears throat> przegrała, teraz być może będzie inaczej. Dalej, panie i panowie, Breakker versus Zayn. Sami Zayn podczas tej zapowiedzianej walki, na którą fani czekali, został zaatakowany. Karrion Kross, jego rywal z Arabii Saudyjskiej z gali Night of Champions, interweniował i zaatakował go za pleców. Ta rywalizacja w dalszym ciągu trwa i zapewne kolejny przystanek już wkrótce na jednej z gal. Być może nawet w wielkim stylu na SummerSlam Karrion Kross w końcu dostaje push, w końcu dostaje jakąś konkretną rywalizację z jedną z topowych gwiazd obecnie w rosterze. Na co mimo wszystko fani bardzo w ostatnim czasie nie tyle narzekali, tylko naciskali, tak, bo fani najpierw narzekają i naciskają, a potem czasami to dostają. Zależy od humoru Huntera. No i cóż, ta walka zakończyła się bardzo źle dla Samiego Zayna. Obity zaczął i obity jeszcze bardziej skończył. Spear z lotu, przechwycony w locie Zayn. Spear poza ringiem przy stole komentatorskim. Spear jeszcze jeden w ringu. Seria trzech spearów od Breakera. 1, 2, 3. Bron Breakker w jakże wielki sposób pokonuje właśnie Samiego Zayna. Zdecydowanie jest to jedna z największych postaci pod względem przyszłości, jeżeli chodzi o WWE.
Bron Breakker pod warunkiem, że WWE dobrze go wykorzysta, póki co zapowiada się solidnie, no to tak będzie wielką gwiazdą, ponieważ ma na to predyspozycję, no i stosunkowo młody wiek w porównaniu do chociażby CM Punka czy innych zawodników takich jak Cody Rhodes, któremu ostatnio nawet 40 pykła. No jeszcze trochę ma Breakker do tych panów, więc w tym czasie może się rozkręcić i WWE powinno na niego stawiać. New Day po utracie tytułów tag teamowych zdecydowali się taką żałobną ceremonię odprawić, ale wyglądało to dosyć źle. Doszło także do konfrontacji Bayley, Lyry Valkyrie oraz Becky Lynch przed ich triple threat meczem na gali Evolution o mistrzostwo interkontynentalne. To też jest bardzo ciekawe. Później Bronson Reed rozwalił Jeya Uso. Były World Heavyweight Champion ucierpiał pod potężną falą od tsunami, a to tylko umocniło pozycję wizjonerów stajni, która what the hell dalej nie ma swojej nazwy. Później w co-main evencie wieczoru Running Headbutt dał zwycięstwo El Grande Americano w starciu również z Luchadorem. Dragon Lee przegrywa kolejny raz. No i co więcej, panie i panowie, już pod maską El Grande Americano nie kryje się Chad Gable, który miał operację tak naprawdę w ostatnim czasie i musiał go zastąpić kto? Ludwig Kaiser, więc jakby nie było, chłopak Tiffany Stratton in real life teraz no, będzie po prostu zastępywał El Grande Americano, ponieważ tak w prawdziwym świecie jest kontuzjowany, no poza oczywiście wszelkimi storyline'ami, właśnie nasz kochany El Grande Americano Chad Gable, no i w tym samym momencie oczywiście Ludwig Kaiser go zastępuje, ale mimo wszystko jest to bardzo nieszczęsna kontuzja i historia i także jest nieszczęsna. Także jest nieszczęsna, bo ile można, naprawdę, to dla mnie jest to bez sensu. Gdzie jakiś El Grande Americano? Ludzie, jakby chcieli z tego zrobić fajne story, to okej, ale wymyślanie jakiejś historii i pisanie, że z wieku Vince'a McMahona, no to to jest już gdzieś tam na Twitterze ta nazwa się pojawiła, więc to jest już naprawdę niezrozumiałe. No i co? Goldberg się pojawił, panie i panowie, drugi raz na live'ie, drugi raz przed swoją walką z Guntherem, no i teraz doszło do jego konfrontacji, tym razem naprzeciwko niego stanął ze złotem mistrz świata wagi ciężkiej, nowy, który przecież jeszcze miesiąc temu, chyba nawet równo miesiąc temu pokonał Jeya Uso i odzyskał ten tytuł. Tak teraz stanął on naprzeciwko Goldberga, no i po paru nieprzyjemnych słowach z obu stron Goldberg nie wytrzymał, no i cóż, znokautował tak delikatnie rzecz biorąc swojego oponenta z Saturday Night's Main Event, wykonał na Goldberg na Guntherze prawy sierpowy, szczęka zabolała, kiedy ten leżał na macie. Goldberg wszedł w narożnik ku ciesze fanów, myślał, że Myśleliśmy, że zaaplikuje Spear, ale okazało się jednak, że nie. Spear nie został wykonany, ponieważ Goldberg, no po prostu jak to emeryt, wiadomo, zbierał się do tego zbyt długo. Gunther w ostatniej chwili czmychnął z ringu, uciekł, no ale mimo wszystko ta konfrontacja zbudowała nam, zbudowała nam atmosferę delikatnie jeszcze bardziej przed walką wieczoru Saturday Night's Main Event. No i main event dzisiejszego odcinka Raw, Penta kontra Seth Rollins. Z tego, co się nie mylę, chyba first time ever. Headbutt, panie i panowie, w jajca to nowa broń Setha Rollinsa i sędzia może być obok i tego po prostu nie widzieć. No sprytnie, prawda? Sprytna zagrywka wizjonera. I Mr. Money in the Bank w ten oto sposób znokautował Pentę, kiedy ten chciał wykonać swojego disastera. Potem Rollins dołożył stomp, jak ja to lubię mówić, używać starej dobrej nazwy niezawodnej, Curb Stomp. No i odliczył Pentę do 3. Bardzo dobra walka wieczoru kończy się zwycięstwem Setha Rollinsa. Oczywiście musiało się to zdarzyć po walce. Wszyscy chcieli dobić, panie i panowie, Pentę. Breakker oraz Reed po tych interwencjach, wiadomo, przeciwko Pencie, który także się na nich w marynarce rzucał ostatnimi czasy. Interweniował podczas ich występów. Teraz oni chcieli go dobić, kiedy zmierzali w stronę ringu. Seth Rollins nie spodziewał się, kto dobiegnie do tego ringu szybciej. Panie i panowie, z publiczności pojawił się gwiazdor SmackDown, Megastar LA Knight. BFT wykonał, wbił z potężnym hookiem głową w matę Setha Rollinsa i wyszedł z ringu, uciekł i tym oto sposobem zakończyliśmy galę Monday Night Raw pojawieniem się LA Knighta. Więc jakby nie było, zaskoczenia nie było, a do czego to zmierza, do jakiegoś tag team meczu, do walki drużynowej, nie wiem. Zobaczymy, co wydarzy się na SummerSlam, ponieważ to jest ta gala, która ewidentnie po prostu musi być raczej no, naładowana dobrą kartą, jeżeli mówimy tutaj o evencie dwudniowym. Przed nami jednak w sobotę Saturday Night's Main Event, gdzie czeka nas walka Seth Rollins kontra LA Knight. Między innymi oprócz tego czeka nas także na tej gali inna walka. No, main event to doskonale znamy, Goldberg Gunther o złoto, ale Orton kontra Drew McIntyre, ta walka też jest zapowiedziana. Zobaczymy, czy za niedługo prawdziwy Legend Killer wyjdzie z Randy'ego Ortona, to powiedział do niego Cody Rhodes, zobaczymy. Jakby nie było, ta dywizja kobiet jest tak rozbudowana, że WWE musiało dać Inaczej, nie może WWE upchnąć, wiadomo, wszystkich walk kobiet tylko i wyłącznie w jedną galę Premium Live Event. Tam co najwyżej dadzą dwie walki i tyle. A ta dywizja ma tyle pasów mistrzowskich, tyle w ogóle wątków, tyle ostatnio nowych zawodniczek się pojawiło, zarówno na czerwonej, jak i na niebieskiej tygodniówce, że odpowiednim momentem według mnie jest danie właśnie gali Evolution. Ale <clears throat> po pierwsze, zbyt krótki czas promocji, zbyt krótki czas reakcji, prawda? No i to też odbija się na frekwencji, ponieważ będzie około 6000 osób na tej gali, chyba bodajże z udostępnionych 8 tysięcy miejsc, oj nie wiem, ale wiem, że WWE jest rozczarowane tym, że nie idzie sprzedaż biletów, no bo jak w ostatniej chwili praktycznie wszystkie walki potwierdzają i promują galę także na ostatnią chwilę, no to to nie jest takie, wiecie, rzutem na taśmę fajnie zrobione. Karta tej gali jest nawet ok. Women's World Championship, Iyo Sky kontra Rhea Ripley, Triple Threat Match o tytuł interkontynentalny, Valkyria, Lynch i Bayley, Tiffany Stratton, to jest moja ulubiona walka w karcie. Tak, kontra Trish Stratus, czyli zawodniczki, które na pamiętnej gali w Toronto, gdzie Cena przechodził heel turn parę miesięcy temu, 1 marca, no przed chwilą to było, nie? Połączyły siły, żeby zawalczyć właśnie przeciwko swoim rywalkom, no i walkę także wygrały. Fatal 4-Way Tag Team Match o tytuły mistrzowskie kobiet, gdzie oczywiście Liv Morgan została zastąpiona przez, u boku oczywiście Raquel Rodriguez przez Roxanę Perez, czyli nową członkinię Judgment Day. No, Alexa Bliss oraz Charlotte połączyły swoje siły, prawda? Kurczę, no to też wygląda bardzo ciekawie. Zobaczymy Battle Royale o miano pretendentki, no i No Holds Barred Match, coś, na co od WrestleMania przecież się zapowiadało. Jade Cargill kontra Naomi, no i jeszcze tytuł NXT także nie mógł zostać pominięty. Tutaj oczywiście także mamy tą walkę Grace versus Jenny. Czy jak się tam to mówi. Dobra, okej, to byłoby w sumie na tyle. Słyszymy się w kolejnych odcinkach. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Raw standardowe, tak jak mówię, no jeżeli ma być SummerSlam dwudniowe, no to musi WWE wypalić już za tydzień, kiedy droga do SummerSlam się rozpocznie. W ogóle od WrestleMania do SummerSlam minął moment. Ja wiem, że im jest się starszym, dorosłym i tak dalej, ten czas coraz szybciej leci. Ale mimo wszystko kiedyś od WrestleMania do SummerSlam aż tak wielkie, tak szybko nam ten czas nie leciał, ponieważ po pierwsze WrestleMania była wcześniej, teraz była dopiero 20 kwietnia, a po drugie SummerSlam było później i zazwyczaj było dopiero w okolicach moich urodzin, gdzieś tam w okolicach 20 sierpnia, więc widzimy, jak to wygląda. A teraz, no jednak te półtorej miesiąca jest szybciej, Zliczając późniejszą WrestleMania i wcześniejsze SummerSlam, więc to wszystko się tak w międzyczasie kumuluje. No nic, ale mam nadzieję, że przynajmniej gala dowiezie. Dzięki za wysłuchanie, słyszymy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam Was, swoje opinie zostawcie w komentarzach. Cześć.